Jak tradycja, to tradycja. W tłusty czwartek pączki muszą być, bo kto nie zje pączka w tym dniu, tego czeka nieudany rok. Pączkami częstowali się chętnie słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku podczas ostatniego spotkania przy kawie i herbacie.
Nasze spotkania, które zawsze planujemy w czwartek, akurat wypadło w tym roku w tłusty czwartek, więc no nie może być bez pączków. Ale żeby to było radośnie i tak przypominamy sobie gry, w które my graliśmy w dzieciństwie. Owszem, są też i gry, w które gramy teraz z wnukami, których kiedyś nie było, ale <laughs> uczymy się i nowych rzeczy również. I nawet przegrywanie sprawia nam radość też tego dnia. Spotkało się to z bardzo fajnym zainteresowaniem i przyjęciem i pomyśleliśmy, że będziemy to kontynuować w kolejnych latach. I proszę zobaczyć, jak licznie przybyli, co nas bardzo, bardzo cieszy.
Czy pani już się zorientowała, jakie gry przyniesiono?
Nazwy nie wymienię, <laughs> ale najchętniej gramy w Chińczyka i Warcaby. To są kanony tych zabaw i w te najchętniej. Ale dzisiejsze spotkanie rozpoczęliśmy od obejrzenia filmu, który w ubiegłym roku w czerwcu przygotowała telewizja Łódź o naszych seniorach, ponieważ niewiele osób, nie wszyscy korzystają z Facebooka i obejrzeli wtedy ten film, bo to już były wakacje, więc dzisiaj pozwoliliśmy sobie obejrzeć na trochę większym ekranie i no chyba wyszło dobrze, bo brawa były i daliśmy radę.
Tłusty czwartek był okazją do rozmów o pączkach, różnorodnych przepisach na ich wypiekanie i smażenie oraz o poradach i sekretach na najlepsze, najbardziej udane pączki.
Mam też bardzo wspaniałą teściową, która mnie odciąża od tego, bo pączki robi taką tradycyjną metodą jeszcze z tym różanym, z tą różaną marmoladą, że są przepyszne, także no nie muszę, tak szczerze mówiąc, że jeszcze, ale przepis mam, także jak będzie potrzeba, to na pewno będę piekła.
Myślę, że to zawsze na swój sposób i swój przepis. Taki sprawdzony. Najtradycyjniej, no Boże, no mąka, jajka, drożdże, mleko i wszystko. I potem usmażyć i już.
I pyszne są.
Pyszne są. Też zależy od konfiturki, jaką się włoży. <clears throat> No bo to na pewno inaczej smakują. Ale zazwyczaj te same i po swojemu.
Co roku pani robi pączki?
Robię.
Ile tych pączków dzisiaj będzie?
No dzisiaj może nie, ale na niedzielę na pewno z 70.
Taki sekret na to, by się pączki udały. O czym trzeba pamiętać?
Żeby dodać spirytusu,
Wtedy na pewno będą...
bo nie naciągną tyle tłuszczu.
Pączki to najlepsze są z ziemniakami. Długo są bardzo świeże. Nawet 3 dni można jeść jak świeże.
Proszę powiedzieć, jak zrobić te pączki z ziemniakami?
No muszą być gorące ziemniaczki i do tego właśnie, do tego reszta mąka, cukier, drożdże. Szybko rosną. Tak, Normalny przepis plus połowa zawartości mąki, ziemniaki gorące przyciśnięte. Przepyszne.
Podobno te ziemniaki są niewyczuwalne w tych pączkach.
Nie, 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 nie czuć ich w ogóle. Moja teściowa mnie tego nauczyła. Bardzo dobre.
Ziemniaki w tym pączku czynią cuda. Sprawiają, że pączek jest świeży.
Po prostu jest świeży i dłużej świeży. Tak, tak.
Ale z serem też pączki, z serem. Można piec w piekarniku pączki zamiast w głębokim tłuszczu. Po co tym tłuszczem się później oblewać?
Podobnie jak w ubiegłym roku, tak miła atmosfera sprzyjała grom planszowym, w które z przyjemnością zaangażowali się słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Jakie są zasady tej gry? Proszę nam przybliżyć.
Trzeba układać wyrazy, żeby się wszystkie w jednym kierunku zgadzały.
Czyli podobnie jak w krzyżówce.
Tak jak w krzyżówce, oczywiście.
To jest inteligentna krzyżówka, gdzie trzeba wymyślać po prostu wyrazy, tak żeby ze wszystkich stron pasowały układy i żeby było coś logicznego po prostu.
W jedną i w drugą stronę wyrazy się zgadzały.
Jest to gra uniwersalna, w zasadzie można w nią wszędzie grać i z każdym.
Tak, oczywiście, że tak. Tyle tylko, że no, każdy gra tyle, ile... Bo samemu też można sobie układać. Nie w jedną osobę, ale można i tak jak my w cztery w tej chwili jesteśmy.
Bierzemy karty, a każda karta ma jakiś, no coś przedstawia. Robaczka, czy tam jakiś zawód, czy zwierzę, czy rzecz. No i ja nie widzę tej karty, a wszyscy widzą dookoła. I ja muszę zadać pytania, kim ja jestem, czy mam cztery nogi, czy jestem, najpierw czy jestem zwierzęciem, czy jestem człowiekiem, czy jestem rzeczą. I oni tylko, moi współgracze, mogą mi odpowiedzieć tak lub nie. Zadają mi pytania, dokąd ta klepsyderka się nie po prostu nie przesypie, tak. No takie dosyć inteligentne <laughs> ta gra. Nie zawsze się zdąży w czasie.
Okazuje się, że w każdym wieku potrzeba dobrej zabawy jest taka sama, a różnego rodzaju gry są na to doskonałym sposobem. Na dłuższą relację z Tłustego Czwartku na Uniwersytecie Trzeciego Wieku zapraszamy do kulturalnego tematu tygodnia.